Teatr Stowarzyszenia Ewiwalarty. Ej, że ja to zrobię. Ale. Jakie ale? Nie ma żadnego ale. Jak się nazywa słuchowisko? Pani Twardowska. No właśnie. Więc pani Twardowska zapowie się sama. Teatr Stowarzyszenia Ewiwalarte do Usłyszenia, przy wsparciu Gminy Miasta Oleśnicy, prezentuje słuchowisko Pani Twardowska. Na podstawie tekstu. Adama Mickiewicza. W rolach głównych Barbara Steblecka, Dawid Mularonek i Jakub Horbacz. Reżyseria Jakub Jędrusiak. Jedzą, piją, lulki palą, tańce hulanka swawola, ledwie karczmy nie rozwalą. Haha, ha hi hi. Hejże hola. Twardowski siadł w końcu stoła. Podparł się w boki jak Basza. Hulaj dusza, hulaj. Woła śmieszy, tumani przestrasza. Żołnierzowi, co grał zucha, wszystkich łaje i potrąca, świsną szablą koło ucha, już z żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału. Co milczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił kieską pomału, z patrona robi się kondel. Szewcu w nos wyciął trzy szczutki, do łba przymknął trzy rureczki, cmoknął i gdańskiej wódki wytoczył ze łba półbeczki. Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał, patrzy na dno, co u licha! Po coś tu kumie zawitał? Diablik to był w wódce na dnie. Pustny niemiec, sztuczka kusa. Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa. Z kielicha aż na podłogę pada, rośnie na dwa łokcie. Nos jak haczyk, kurzą nogę i krogulcze ma paznokcie. A, twardowski. Witam, bracie! To mówiąc, bierze obcesem. Cóż to? Czyliż mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mnąć na łysej górze robił o dusze zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś ty, i bisy miały słuchać twego rymu. Ty, jak dwa lata przebiegą, miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i siedem lat uciekło, cyrograf nadal nie służy. Ty czarami dręcząc piekło, ani myślisz o podróży. Ale zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa. Podał areszt na waszeci! Twardowski ku drzwiom się kwapił na takie dictum acerbum. Diabeł za kątusz ułapił. A gdzie jest nobile verbum? Co tu począć? Kusa rada. Przyjdzie już nałożyć głową. Twardowski na koncept wpada. I zadaje trudność nową. Patrz w kontrakt Mefistofilu. Tam warunki takie stoją. Po latach tylu a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo trzy razy zaprząc ciebie do roboty. A ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do jody. Patrz. Oto jest karczmy godło. Koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, a koń niech skopyta utnie. Skręć mi przytębiczyk z piasku, żebym miał czym konia chłostać i wymuruj gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popas zostać. Gmach będzie z ziarnek orzecha, wysoki, pod szczyt krępaku. Z brud żydowskich ma być strzecha, pobita nasieniem smaku. Patrz, oto na miarę ćwieczek. Cal gruby, długi trzy cale. W każde z makowych ziareczek wbij mnie takie Trzy bretnale. Mefistofil duchem skoczy. Konia czyści, karmi, poi. Potem bicz z piasku utoczy. I już w gotowości stoi. Twardowski dosiadł biegusa. Próbuje podskoków, zwrotów. Stępa galopuje, kłusa. Patrzy, aż i gmach już gotów. No, wygrałeś, panie Bisia. Lecz druga rzecz, nieskończona, trzeba się skąpać w tej misie, a to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, aż zimny pot na nim bije. Lecz pan każe, sługa musi. Skąpał się biedak po szyjach. Wyleciał potem jak sprocy. Otrząsł się. Grrr. Parsknął raźnie. Teraz już jest w naszej mocy. Daj gorętszą oby łaznie. Jeszcze jedno będzie kwita, zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj, oto jest kobieta, moja żoneczka twardowska. Ja na rok u Belzybuba przyjmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja luba z tobą jak z mężem zostanie. Przysiąś jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, Już cała ugoda na nic. Diabeł do niego pół ucha, Pół oka zwrócił do samki. Niby patrzy, niby słucha, Tymczasem już blisko klamki. Gdy mu Twardowski dokucza, Od drzwi, od okien odpycha. Czmychnąwszy dziurką od klucza, Dotąd jak czmycha, tak czmycha. Oh! Wystąpili mogę? Barbara Steblecka jako Pani Twardowska, Dawid Mularonek jako Pan Twardowski, Jakub Korbacz jako Mefistofeles. Ilustracje wykonał Marcin Terakowski. Animacja i wideo Piotr Sakowski. Montaż i reżyseria Jakub Jędrusiak. Specjalne podziękowania kierujemy do gminy miasta Oleśnicy za wsparcie projektu Ballady i Romanse.